Cześć moje drogie, dzisiaj będzie makijażowo. Dzisiaj użyję kilka kosmetyków marki Eveline w jednym filmiku, a co tam nie miałam z Eveline, to użyłam oczywiście co innego i oczywiście nie było na szczęście rozczarowania, bo póki co to naprawdę bardzo pozytywnie ta marka mnie zaskoczyła, a najbardziej to chyba ta paleta, o której już Wy też pewnie dużo wiecie, dużo widziałyście, może same macie i ją uwielbiacie. To jest paleta dla takich sroczek, które uwielbiają brązy, a ja taką sroką, taką mega tłustą, wypasioną sroką jestem, bo naprawdę uwielbiam brązy, miedzi i tego typu kolory. Mm, taką mamy kolorystykę, jest naprawdę no taka moja, super, jest trochę matów, trochę takich błyskotek i ogólnie jest w czym wybierać. To jest taka paleta na co dzień, myślę, że wielu osobom się przyda. Całkiem y, fajne opakowanie ma, myślę, że podczas pierwszej podróży nie powinno rozlecieć, więc mm, no całkiem okej. Użyłam też dzisiaj podkład, o którym dużo słyszałam, dużo dobrego słyszałam. Słyszałam, że to jest niezły zamiennik dla Catrice, chociaż różni się ten podkład troszeczkę formułą, ale, ale idzie w tą stronę. Widziałam go też w telewizji, więc to jeszcze bardziej mnie zachęciło do tego, żeby go przetestować. Korektor, o którym już Wam mówiłam nieraz i chyba nie tylko ja, bo na internecie też trochę o nim dziewczyny mówiły. Dużo pozytywnych rzeczy, jest naprawdę też fajny, ale jak szukasz takiego konkretnego kamuflażu, korektora, który zakryje wszystko, to się rozczarujesz, bo to, to tak nie bardzo działa, tak jak pisze na opakowaniu. I kolejna rzecz to była maskara do brwi, bardzo fajna. Muszę przyznać, że trochę idzie w stronę Benefit Gimme Brow, do tej właśnie takiej maskary, która ma trochę pogrubiać i utrzymywać w miejscu brwi. Całkiem ciekawy kosmetyk, muszę przyznać, że jest no, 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 dość obiecujący. No i ostatni, który użyłam z Eveline, to była ta pomadka dwa w jednym, czyli pielęgnacja i ochrona numer zero cztery. Bardzo ładny dzienny kolor. Dobra, teraz lecimy do części praktycznej. Zobaczycie, jak ten makijaż wykonać, co użyłam i, i, i czy ten makijaż jest łatwy, czy trudny, to oczywiście możecie same ocenić. Rzuciłam już bazę tylko na centralną część twarzy, czyli nos, tutaj troszeczkę policzki, gdzie mam rozszerzone pory, to wylądował Dior. Teraz y, mam już gąbeczkę odpowiednio wilgotną i biorę się za podkład. To jest Liquid Control H D z Eveline. To jest y, podobno świetny zamiennik dla Catrice, chociaż, chociaż cenowo chyba to wszystko wygląda podobnie. Postaram się nie upierniczyć sobie spodni, bo y, niestety ja mam do tego talent dzięki takim droperkom i nie wiem, ile wtedy dokładnie tego nałożyć, ale powiedzmy, że, że tyle wystarczy. Najwyżej dołożymy. Kolor tego podkładu to jest zero piętnaście Light Vanilla i jedziemy z gąbeczką. Tutaj dupką oczywiście wklepiemy. Ale rozprowadza się bajecznie, dosłownie dwie sekundy i <laughs> podkład jest rozłożony, praktycznie niewidoczny.
Dla suchej skóry to nie wiem, czy będzie odpowiedni, bo on ma bardzo matowe wykończenie. Jestem ciekawa tylko, jak on będzie się utrzymywał w późniejszych godzinach z tym matem. U mnie akurat skóra jest taka lekko przesuszona, na strefie T praktycznie wcale się nie przetłuszcza, to już jest takie naprawdę minimum, które praktycznie w niczym nie przeszkadza. Więc dla mnie ten podkład może być odpowiedni, ale dla osób, które mają bardzo suchą skórę i potrzebują jednak tego, ups, coś tu lata, mm, potrzebują dużo nawilżenia, to nie wiem, czy to odpowiednie będzie takie wykończenie, ale różnie ludzie tam sobie pakują na twarz. Które osoby mają bardzo suchą skórę i uwielbiają na przykład Estée Lauder Double Wear. Także ja sobie tak tutaj planuję jeszcze dołożyć odrobinę, bo to krycie jest takie naprawdę super dzienne, ale mi tutaj nadal wszystko przebija, wszystkie moje plamki, które gdzieś, gdzieś są, to mi przebijają, ale, ale naprawdę podoba mi się na pierwszy rzut oka ten podkład. Bardzo, bardzo, bardzo fajny. Dobra, ja jeszcze tutaj dołożę gdzie trzeba i zobaczymy, jak się połączy sam ze sobą. Taką niedużą ilość jeszcze dorzucimy, rozprowadzimy to i zobaczymy, czy się tutaj nie będzie nic ciastkować, czy będzie to wszystko fajnie wyglądać. I rozprowadzimy to oczywiście tak w miarę szybko, żeby to nic nie zastygło, bo potem z plamami bywa różnie, żeby je jakoś tutaj wprasować w resztę makijażu. I powiem tak, z tą drugą warstwą to nie wygląda najgorzej, bo myślałam, że będzie wyglądać ciężko, będzie się ciastkować w niektórych miejscach albo zbierać, ale nie, jest fajnie. Połączył się bardzo ładnie z pierwszą warstwą, wygląda nadal naturalnie, lekko jeszcze przykrył mi te moje jakieś tam drobne niedoskonałości. Tutaj mi coś czerwonego przebija, tutaj też, ale to akurat jest takie w miarę jeszcze znośne, nie, nie powoduje to, że, że mi się to po prostu nie podoba i, i będę Wam tutaj narzekać. Nie wygląda ciężko, nie, nie podkreślił mi rozszerzonych porów, które mam tutaj przy nosie. I ogólnie na strefie T też ładnie się rozprowadził, tutaj nad górną wargą również. No najgorzej wygląda w tej części, ale tutaj każdy podkład teraz u mnie byle jak wygląda, ale wygląda lepiej niż Anastazja, także, także git. Nie mam co tutaj narzekać. Na kłaczkach też się nie osadził. Ogólnie wygląda bardzo ładnie i nadal naturalnie. Teraz korektor też z Eveline Liquid Camouflage i nałożę go tylko pod oczy, oczywiście odrobinę, niedużą ilość, tyle wystarczy. Rozprowadzę gąbeczką, potem będziemy brać się za resztę konturowania. O tym korektorze już pewnie dużo słyszałyście w niektórych filmikach i większość dziewczyn go chwali i mówi, że jest naprawdę bardzo fajny. Pod okolice oczu naprawdę jest idealny. Moim zdaniem całkiem nawet ładnie kryje, chociaż nie sprawdzi się jako kamuflaż, jeśli ktoś szuka mocno kryjącego korektora, jak na przykład Tarte, jak Ten Too Faced mocno kryjący. No to nie jest ta liga. Nie, to zdecydowanie to nie jest to. To jest taki bardziej dzienny, dzienny korektor, który ma trochę gęstszą konsystencję, a krycie ma takie powiedzmy do średniego. Więc jeśli masz takie dość średnie zasinienia, czy jakieś tam przebarwienia, czy po prostu nakładasz korektor z przyzwyczajenia codziennie, no to myślę, że jest całkiem to fajna opcja. Do konturu użyję Smashbox i oczywiście nałożymy go w standardowe miejsca. Zobaczymy, jak się te kosmetyki połączą i rozblenduję to gąbeczką. Ojejku, zajmuje to naprawdę bardzo dużo czasu. Nie wiem czemu, ale dość opornie ten bronzer się mi tutaj rozprowadza. I zajęło mi to już chwilę, a druga strona jeszcze nie ruszona. Mam nadzieję, że nie stygnie, bo będzie klops. Także już mam nadzieję, że to powinno już wystarczyć. Jeszcze parę ruchów i biorę się za drugą stronę. No, gotowe. Całkiem ładnie się to wszystko zgrało. Jeszcze rozświetlacz, ale dzisiaj nie będzie Becca, tylko będzie Anastazja. Rzucimy odrobinę na bronzer, może to tak lekko powyżej, czubkiem i blendujemy ten przepiękny, taki złoto-miedziany kolor, bardzo ładny. I teraz żałuję, że nie wzięłam więcej tych rozświetlaczy, bo była możliwość kupienia w T K Maxie za naprawdę rozsądną kasę. Ale wydawało mi się, że jeden mi wystarczy. Ale teraz taka moja pazerność się odezwała i chciałabym ich mieć więcej, bo są świetne jakościowo. I dzięki temu rozświetlaczowi mamy taki bardzo ładny letni glow. I teraz pasuje to wszystko oczywiście przypudrować. I tak klasycznie pod oczy gąbeczka na strefę T, tutaj głównie boczne partie nosa i reszta będzie omieciona pędzlem. Ten podkład naprawdę nie wymaga dużej ilości pudrowania, bo on jest taki dość suchy w swoim wykończeniu, ale oczywiście warto troszeczkę tutaj przypudrować, żeby bronzer, rozświetlacz i tam inne kosmetyki pudrowe miały możliwość ładniej się potem rozprowadzić bez żadnego przylepiania się i ciapkowania. Dobrze, buźka już jest zrobiona, troszeczkę taka blada, ale to tylko dzięki oświetleniu, bo tak naprawdę wygląda ten kolor prawie że idealnie z moją szyją, także jest super. I teraz pasowałoby mi coś tutaj do konturowania, nie wiem czy, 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 a może ten bronzer wezmę z Diora. Yy, tak on wygląda, taki dość, widzicie, letni pędzelek z Hakuro i jedziemy z brązowieniem tutaj. Dobra, jest super na tą chwilę. Dzisiaj chciałam też pobawić się taką paletką z Eveline. Nie wiem jeszcze, jak ona się będzie sprawdzać, bo muszę przyznać, że jeszcze się nią nie bawiłam. Tak wygląda kolorystyka, jest naprawdę super ciepła. To jest chyba jakieś, jakaś inspiracja Urban Decay, czy mi się tylko wydaje, czy może jakiejś innej palety, nie wiem. Ale naprawdę kolory są bardzo ładne i wszystkie się mi tutaj podobają i postaram się użyć tylko tej palety dzisiaj. Więc najpierw użyję sobie bazy, a potem będziemy bawić się paletką.
Bazę oczywiście nałożę palcem odrobinę równiutko, żeby sobie nie narobić jakichś zmarszczek niepotrzebnych, nieistniejących normalnie. Aż po same brwi tą bazę nałożę i tutaj ją porządnie wklepię, żeby się ładnie tutaj roztarła równiutko. Mam duży pędzelek i teraz y, nabiorę sobie ten pierwszy cień, taki dość lekko połyskujący on jest, albo ten drugi, nie, ten pierwszy może, jak już tak powiedziałam, to jedziemy z tym pierwszym i postaram się tym cieniem zagruntować całą bazę. On jest taki lekko połyskujący, to nie jest perła, tylko taka bardziej chyba satynka, można powiedzieć. I pierwszy cień już na miejscu, teraz zmieniam pędzelek na bardziej płaski i zajmę się tym cieniem takim dość jasnym brązem, który jest naprawdę taki dość ciepły, można powiedzieć, że prawie że miodowy. I widzę, robi się to samo, co w tej wcześniejszej paletce, którą testowałam, Angel Dream. Też dość mocno te cienie się osypują, dość mocno robią bałagan, to nie jest fajne, no ale cień sam w sobie na powiece zachowuje się ładnie, także jest dobrze. Bardzo ładnie rozprowadza się ten cień i całkiem przyjemnie się buduje, dość szybko, chociaż moja kamera praktycznie go nie wyłapuje, nie wiem dlaczego. Jest tak jakby blady w monitorze, a tak naprawdę jest całkiem, całkiem przyzwoicie nałożony i on nie, nie ma matowego wykończenia, tylko taką lekką satynę, więc y, jeśli ktoś lubi tutaj mat w tym miejscu, gdzie ja go nałożyłam, no to się troszeczkę rozczaruje, ale to będzie też taki fajny cień jako jeden na całą powiekę, czyli jeden do, do makijażu, jakaś kreska, cień, czy nie cień, tylko tusz do rzęs i jesteś gotowa do wyjścia. Także super, bardzo ładny kolor. Ten kolor cappuccino troszeczkę przyciemnię mm, może tym espresso, czyli tym tutaj, o tym takim ciemniejszym brązem. On chyba nie będzie zbyt dużo się odróżniał od y, tego cienia, który wcześniej nałożyłam i nałożę go tutaj w załamanie, żeby troszeczkę podkreślić, dodać takiej głębi oku i tak lekko przyciemnić ten wcześniejszy cień, który nakładałam. On jest odrobinę chłodniejszy też, ale pasuje ładnie. Także naładuję go tutaj ile będzie trzeba i oczywiście rozetrę, żeby nie była to taka ostra krecha. Cień już jest na miejscu, naprawdę wygląda bardzo ładnie. Do dziennego makijażu to są przepiękne kolory, szybko się nakładają. Chciałam je, chciałabym jeszcze użyć może tego najciemniejszego koloru tutaj w palecie, ale tak stwierdziłam, że chyba będzie jednak zbyt mroczny ten makijaż, a chciałabym, żeby był jednak w takiej tonacji dość dziennej. No i na całą powiekę chyba nałożę sobie ten Ice Coffee, czyli ten taki dość mocno połyskujący, przepiękny kolor, który naprawdę na swatchu wygląda przecudownie. Popatrzcie na pigmentację, jaka jest boska. Super. Nałożę go Płaskim pędzelkiem. Zobaczymy, czy, czy da taki ładny efekt, a jak nie, to dopakujemy go oczywiście palcem i też troszeczkę się osypuje, ale bardzo mało i na całą powiekę go nałożę, oprócz wewnętrznego kącika, bo tam oczywiście nałożymy coś innego. On ma bardzo fajną konsystencję, jest taki dość mięciutki i nie jest bardzo suchy, nie osypuje się, także jest, jest naprawdę bardzo fajny i tu nie osypuje się oczywiście na powiece podczas ścierania, bo nakładam go na pędzel dość dużo. I takim pędzelkiem rozetrę oczywiście tutaj granicę między ruchomą powieką a tym załamaniem, żeby nie było takiej bardzo ostrej linii tutaj. I niestety jak się go rozciera, to ten kolor się gubi, a szkoda. No jest różnica. Dobrze, i wewnętrzny kącik chciałabym nałożyć sobie ten cień. To jest Top Nude z serii Turbo Glow. I palcem tak naprawdę bliżej wewnętrznego kącika na środek rzucę go, żeby się ładnie tutaj coś błyszczało. I tak przełamało tą czekoladę na oku. Dobrze, góra wygląda mniej więcej tak, jakbym chciała, czyli w takim bardzo dziennym stylu. I na dół rzucę te same kolory, które używałam wcześniej. Czyli najpierw ten jasny brąz, potem ten ciemniejszy i może jakąś czarną kreskę damy, zobaczymy. Ale może na dole tym razem. Nie będzie to na górze taka kreska eyelinerem przy rzęsach. Zobaczymy. Także te kolory naprawdę są bardzo fajnie napigmentowane. Jak widzicie, dwa ruchy i powieka już jest praktycznie gotowa. No i teraz jeszcze ten ciemniejszy brąz, taki dość ciepły, ceglasty. Damy go tutaj bliżej zewnętrznej części, żeby tylko przyciemnić troszeczkę. Najpierw wytuszuję rzęsy na górnej powiece, potem zrobię sobie linię na linii wodnej czarną kredką. Tak dawno jej nie używałam, także przyda się odświeżenie. I potem wytuszuję dolną y, linię rzęs. No, z rzęsami wygląda to bardzo ładnie. I teraz nałożę sobie kredkę czarną właśnie na linię wodną, odrobinę tutaj i rozetrę ją też jakimś tam pędzelkiem, żeby nie była taka zwykła ta linia. I tak dosłownie odrobinę tylko przyciemnę. Nie chcę takiej bardzo grubej, ciemnej kreski, żeby to nie było zbyt ciężkie. No i wygląda całkiem ładnie. Muszę przyznać, że się mi podoba, nie jest to zbyt taki ciężki efekt. No i jeszcze oczywiście tusz na dolne rzęsy i będziemy mieć prawie makijaż gotowy. Oczyska gotowe. Jeszcze zostały mi brwi i tak myślę, że najpierw je wyczeszę odrobinę z nadmiaru pudru, podkładu i mam tutaj żel do brwi z Eveline i postanowiłam, że go użyję też dzisiaj pierwszy raz. Jak już robimy hurtowo, to robimy. I odrobinę tutaj muszę też zebrać, bo bardzo dużo produktu się zebrało na tej szczoteczce, żeby nie przesadzić. I jedziemy z tym kolorkiem. No, nawet się wpasowało, nie, nie odróżnia się. Nie jest rudy, nie jest jakiś taki bardzo czarny.
Całkiem fajnie nadaje kolor. Zobaczymy, jak się będzie utrzymywał. Pewnie trzeba będzie mu też dać chwilkę, żeby się mm, osadził, zastygł i wtedy powinno być ok. Muszę przyznać, że na takie brwi dość gęste jak moje, którym wiele nie potrzeba, no to jest produkt faktycznie, który wystarcza do stylizacji, chociaż można by tutaj podjechać jeszcze z kredką i wyrównać, ale to już będzie taki bardzo mocny efekt, a, a takiego dzisiaj nie chcę. I jeszcze na usta bym sobie rzuciła tą pomadkę dwa w jednym, czyli pomadka ochronna i kolor. Tutaj mamy taką pomadkę, która nazywa się Oh My Kiss i ja mam numer zero cztery i ten kolor naprawdę jest bardzo ładny, tak na co dzień to jest po prostu rewelacyjny. I nałożę go odrobinkę. No jeśli ktoś liczy na to, że ta pomadka będzie miała smak owocowy, cukierkowy, jakiś słodki, czy jakiś tam jeszcze inny, to rozczaruje dość mocno, bo jest to smak taki dość chemiczny, praktycznie nijaki. Ale to nie każdy chyba lubi takie słodkości na ustach, zwłaszcza jak się jest na diecie, bo to korci jeszcze bardziej, żeby coś tam słodkiego sobie y, dziabnąć. Jeszcze dorzuciłam odrobinę rozświetlacza tego mojego biedaka roztrzaskanego z tej palety marki Becca. No i tak podsumowując to, co się nam dzisiaj tu zmalowało. Makijaż, jak widzicie, jest bardzo prosty, szybki w wykonaniu i na przykład y, używając tego podkładu, no to całkiem ładny efekt można uzyskać, podoba mi się. W kamerze wygląda też nie najgorzej, w lusterku również, dość naturalnie. Najgorzej wygląda mi na tej części, jak widzicie, przebija trochę czerwonego, ale to ma miejsce teraz z każdym podkładem, z każdej półki cenowej, nawet tej super wysokiej. Bardzo szybko się nim pracuje i całkiem ładny efekt taki dzienny można uzyskać bez większego problemu, bez większego wysiłku. Chcemy większe krycie, to też można oczywiście um, dorzucić drugą porcję i też ładnie się ze sobą zwiąże. E, Później używałam korektor. O korektorze już Wam mówiłam, tylko go zgubiłam, teraz mam. E, Korektor jest taki dość lekki, nie jest zbyt ciężki mimo swojej konsystencji dość gęstej. Jeśli ktoś liczy na konkretny kamuflaż, konkretne maskowanie, to się rozczaruje, bo to jest takie, powiedzmy, do średniego krycie. Większego tutaj nie, nie wykrzesamy, chyba że dołożymy drugą porcję, ale to już wiąże się z tym, że będzie dużo produktu pod okiem i może się troszeczkę zbierać i nieładnie wyglądać w późniejszych godzinach. Ale całkiem fajny. Moim zdaniem to jest drugi korektor y, mój ulubiony z drogerii. Pierwszy jest ten z gąbeczką z Maybelline. Ten też jest całkiem fajny, chociaż tamta formuła mi lepiej odpowiada z Maybelline, bo jest troszeczkę lżejsza. Dobrze, lecimy dalej. Paleta bardzo fajna, bardzo ładnie napigmentowany cień. No jak widzicie na swatchu ten piękny Taki miedziany brąz się fajnie ułożył. Pokażę Wam jeszcze może pozostałe inne te cienie, które gdzieś mi się tutaj nabiorą. Na przykład ten miedziany, piękny, taki ciemny, chłodny brąz też jest bardzo ładny. No i ten też, popatrzcie, no piękna pigmentacja, jak na tą cenę, no to jest, to jest wow. No i oczywiście osypują się w opakowaniu niemiłosiernie, co niektóre kolory, bo niektóre są całkiem grzeczne, a niektóre to naprawdę są okropne. Tak jak na przykład ten, który dałam jako pierwszy w załamanie, to, to jest, to jest porażka <laughs> pod tym względem, strasznie się osypuje. Opakowanie wygląda też na solidne, więc jeśli masz zamiar z nim podróżować, to myślę, że się nie rozkraczy przy pierwszej podróży, powinno, powinno wytrzymać. No i użyłam jeszcze ten mm, brow gel, czy jakaś brow mascara, przepraszam, tak to się nazywa. No na tą chwilę wygląda całkiem fajnie, ale jak to będzie się utrzymywać, to nie wiem, bo to jest moje pierwsze wrażenie. Ale podejrzewam, że całkiem fajnie. Zastygł dość mocno i te brwi są dość sztywne, więc jeśli ktoś oczekuje, że będzie się to trzymać, no to myślę, że da radę. Nie wiem, jak będzie się to utrzymywać na takiej dość mocno tłustej skórze, bo to wiecie, jednak troszeczkę na to wpływa, bo rozpuszcza tłuszcz dość mocno makijaż. Ale może, może ma to szansę. Kolor, jaki ja mam, to jest zero dwa Dark i taki kolor, który mi pasuje po prostu idealnie. Nie jest zbyt czarny, nie jest zbyt rudy, nie jest jakiś taki inny odcień wytrącający się, który by mi tutaj um, nie pasował. Całkiem fajnie to wygląda, naprawdę jest super. Mam jeszcze maskarę z Eveline, ale na razie jej nie otwieram, bo mam otwarte parę innych i chcę je najpierw skończyć, a potem wrócić do, do tej. I to byłoby chyba już tyle na tą chwilę tych kosmetyków, a nie, jeszcze pomadka. O pomadce już Wam kiedyś mówiłam. Bardzo fajnie się nosi. Jest całkiem komfortowa. Wymaga też oczywiście odpowiedniej ilości balsamu pod spód, bo e, nie wiem, ile tego balsamu jest tutaj w tym kosmetyku. Chyba nie dałby rady tak, wiecie, tak dość komfortowo się nosi ten kosmetyk tam, tak sam solo. Pewnie podkreśliłoby to odrobinę moją suchość na ustach. Ale z balsamem nosi się całkiem fajnie i jest też taki dość masełkowy, dość lekki, lekko się odbija yy, praktycznie wszędzie, także to nie jest taki stały kosmetyk, który siedzi paręnaście godzin yy, podczas nawet jedzenia, picia, mówienia, dzielenia się całusami i tak dalej, i tak dalej. Także to jest taki kosmetyk, który yy, nadaje się do poprawek co parę godzin. I tyle. Dzisiaj co, to już jest wszystko, co chciałam Wam powiedzieć, pokazać w tym filmiku. Dajcie znać, czy miałyście te rzeczy, które ja dzisiaj użyłam, czy się u Was sprawdziły, czy nie. I dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam wszystkiego dobrego i widzimy się na pewno w następnym filmiku. Pa!